Temat wywołany wczorajszymi publikacjami w T V N, Superwizjer, Uwaga, jak również w Onet, jest pewnego rodzaju z naszej perspektywy podsumowaniem naszych wieloletnich działań zmierzających do tego, aby gospodarka odpadami była na terenie województwa dolnośląskiego procesem transparentnym, a więc rzeczywiście, aby ci, którzy są podmiotem wszelkiego rodzaju polityki, a więc społeczność, była podmiotem tej polityki, aby wszelkie oczekiwania, jakie z tą tematyką się wiążą, były przez podmioty publiczne, a w szczególności te, które dysponują instrumentami prawnymi, takie jak właśnie marszałek województwa, który jest bardzo mocno osadzony w ustawie Prawo ochrony środowiska, podejmowały działania na rzecz i dla dobra. Temat wywołał kilka wątków, które chcielibyśmy dzisiaj poruszyć. Ja oddam głos Patrykowi, który omówi te, którymi się podzieliliśmy. Jednym z istotnych, nie wiem czy w podsumowaniu, czy w trakcie tej konferencji, to jest jednak temat, który wczoraj nie do końca został wywołany, aczkolwiek on samoistnie się rodzi, a mianowicie jakby odpowiedzialność dzisiejszego marszałka i koalicji rządzącej województwem dolnośląskim za ten stan rzeczy, który wczoraj tak spektakularnie, tak krytycznie, no i chyba jednak tak prawdziwie został opisany w mediach, które wspominałem.
Wczorajsze publikacje medialne, one dla nas, dla nas radnych, którzy tym tematem się zajmują od wielu lat, nie są żadnym zaskoczeniem. Zaskoczeniem albo bardzo przykrym wnioskiem z tych opublikowanych materiałów jest to, że lobby śmieciowe, które działaniami najważniejszych polityków w państwie zablokowało na Dolnym Śląsku kontrolę, a te polecenie wykonał marszałek województwa, zablokowano, zablokowało kontrolę składowisk odpadów e, przeprowadzoną przez samorząd województwa w zakresie, o jaki wnioskowali mieszkańcy, czyli składu morfologicznego odpadów na składowiskach. Że to lobby wygląda na to, że było w stanie wynająć sobie służby państwa polskiego do tego, żeby realizowały ich interesy. Wynająć, jak, przepraszam za wyrażenie, jak jakąś dziwkę i wykorzystać państwo polskie do tego, żeby prowadzić swoje interesy. E, sytuacja ludzi, którzy w różnych miejscach stykali się z problemem odpadów na Dolnym Śląsku, czy to z problemem legalnie działających składowisk, które jednak nie mogły być skontrolowane, jak na przykład w Rudnej Wielkiej, od której zaczęło się E, nasze zainteresowanie tym tematem, nasze jako radnych. Niestety pan Andrzej Mazur dzisiaj utknął e, w protestach rolniczych i tutaj nie dojechał. Czy tak jak problem z Czernikowic, gdzie tam nie ma legalnego składowiska, jest miejsce rekultywacji, na które nagle zaczęto zwozić odpady i nikt tego też nie chciał skontrolować. I gdyby nie mieszkańcy, którzy zablokowali po prostu fizycznie możliwość dojazdu, to mieliby pod domami jeszcze więcej toksyn, odpadów niewiadomego pochodzenia niż mają dzisiaj. A dzisiaj tam są setki albo tysiące, tysiące ton. Polskie państwo nie działało i wiemy dlaczego nie działało. Ponieważ politycy zblatowani z układem śmieciowym uniemożliwiali działanie tego państwa, albo nawet polskie służby prowadziły dziwne operacje w celu najprawdopodobniej realizacji jakichś śmieciowych interesów. I chcę dzisiaj Państwu powiedzieć, że nikt nie jest bezpieczny na Dolnym Śląsku, który stał się Eldorado dla takich firm. Stał się nie teraz, nie w tej kadencji, tylko wcześniej, ale w tej kadencji. Rządząca koalicja po prostu wprost reprezentowała interesy i wbrew uchwałom sejmiku nie przeprowadziła ani jednej kontroli. To uzgodnienie, którego zażądał w czerwcu dwa tysiące dwudziestego roku Michał Dworczyk, jest dowiezione do końca. Gratuluję, panie ministrze, skuteczności. Ale mówię to bez szacunku. I dzisiaj, dzisiaj jest jedyny moment, w którym mm, mieszkańcy Dolnego Śląska mogą zadecydować o tym, czy rzeczywiście mają, nie chcę cytować wulgaryzmów z wczorajszych stenogramów, mają do gadania, bo już są usadzeni, czy też mogą wybrać ludzi, którzy z tym układem nie są zblatowani, którzy ponieśli też duże koszty wal- walki z tym układem. Koszty nagonki medialnej, koszty spraw sądowych, które wytaczały i wytaczają cały czas różne firmy.
I wytaczają.
Te firmy mające najlepszych prawników, którzy na co dzień występują w telewizji i mówią o konstytucji. A dzisiaj, a potem reprezentują firmy w pozwach typu S L A P, co już zostało stwierdzone dwukrotnie, przynajmniej w mojej sprawie, przez sąd, reprezentują właśnie takie firmy.
Nawet członek Trybunału Stanu.
Po tamtej stronie, tak, po tamtej stronie są dziesiątki milionów złotych, a po naszej stronie, po stronie mieszkańców jesteśmy tylko my, mieszkańcy. I chcę się zwrócić do mieszkańców Dolnego Śląska, żeby brali to pod uwagę, bo nikt nie jest bezpieczny. Ten biznes opiera się na tym, że ktoś zarobi dziesiątki albo setki milionów złotych, ale ktoś umrze na raka albo urodzi mu się martwe albo niepełnosprawne dziecko. Bo do tego sprowadzają się na końcu nieprawidłowości w gospodarce odpadami. I dzisiaj, e, dzisiaj my jako koalicja samorządowa Nie tylko obiecujemy, że ten, ta sprawa będzie dla nas jednym z najważniejszych tematów do posprzątania na Dolnym Śląsku, ale też otwieramy nasze listy wyborcze właśnie dla takich osób, które od początku walczyły, zderzając się z walcem, ale temu walcowi nie ulegając, mimo dotkliwych konsekwencji dla siebie, mimo konieczności pracy jak pan Andrzej za granicą, ponieważ e,
Są konsekwencje. W promieniu stu kilometrów nie może znaleźć pracy.
tak, i ponieważ musi zarobić na, na pozwy. Na pozwy w sytuacji, w których superbogatą firmę po drugiej stronie reprezentuje jeden z występujących obrońców konstytucji w telewizji.
Tak.
Szanowni Państwo, my chcemy powiedzieć, że to nie jest problem tylko tej koalicji. Wczorajszy materiał superwizjera pokazał związki branży śmieciowej również z innymi osobami, wybranymi dopiero co z list tak zwanej opozycji demokratycznej, konkretnie z list Trzeciej Drogi. Ja chcę dzisiaj Państwu powiedzieć coś, czego może nie wiecie, ale firma EcoPartner według słów przedstawicieli zarządu Chemeko wygłoszonych na rozprawie przeciwko mnie, rozprawie, którą w pierwszej instancji wygrałem, była głównym dostawcą, głównym kontrahentem firmy Chemeko na składowisku w Rudnej Wielkiej. Tak wygląda, tak wygląda realnie biznes śmieciowy na Dolnym Śląsku. To jest Eldorado dla całej Polski, a być może nie dla całej Polski. I to od dawna. I dzisiaj stajemy przed jedyną możliwością posprzątania tego. Ponieważ samorząd województwa to jest niezależna od innych organów, takich jak Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska, którego syn dyrektora pracował w jednej z tych firm, które nie mogły być skontrolowane z różnych powodów. Samorząd województwa może sam kontrolować składowiska odpadów. Sam może to przeprowadzić. Nie robił tego. Wyłącznie z powodu zmowy politycznej, za którą odpowiada pan marszałek Przybylski i za którą odpowiada Prawo i Sprawiedliwość. To uzgodnienie jest dowiezione do końca kadencji, ale od nas i od naszych wyborów zależy, czy będzie obowiązywało w następnej kadencji.
Proszę Państwa, walka z koalicją PiS i spatologizowanymi, bezpartyjnymi samorządowcami, których myśmy kiedyś też współtworzyli, jeszcze trzy lata temu, Kiedy doszło do rozłamu właśnie ze względu między innymi na tą sprawę, kiedy nie można było wyegzekwować skutecznych działań, jest, była wyjątkowo ciężka. A myśmy osobiście doznawali różnego rodzaju szykan, sankcji bardzo osobistych, były próby zwolnień z pracy, gdzieniegdzie to się po prostu działo. I powiem tak, no, tu nie chodzi o dumę, tak, ale dzisiaj mamy poczucie satysfakcji, że dzięki Państwa działaniom, dziennikarzy tej branży, tej sfery odpowiedzialności za sprawy publiczne, zaczyna się wyjaśniać to, co przez trzy lata dla wielu pytających było zagadką. Właściwie dlaczego doszło do tego rozpadu. Dzisiaj już wiadomo, te teksty, które Państwo wczoraj mieliście okazję czytać bądź, bądź o nich słuchać, my nie oceniamy, czy one są prawdziwe. My uważamy, że takie firmy jak T V N czy Onet to są firmy w tej branży jedne z najpoważniejszych. A w związku z tym nie wyobrażamy sobie, aby dziennikarze, którzy publikują i redakcje, które publikują tego rodzaju materiały, nie zdawały sobie sprawy z konsekwencji, nie przebadały tych materiałów pod kątem wiarygodności, przystępując do ich publikacji. W związku z tym jeszcze raz wielkie podziękowanie dla Onetu i dla T V N-u, dla wszystkich Państwa z różnych redakcji. Chcę oddać głos panu Arkadiuszowi, żeby naświetlił w krótkich słowach ten problem, z którym się spotkali, ale bardziej jak ten proces, tak, który mam wrażenie, że dobre pół roku temu uważali za dość oczywisty, czyli odpowiedzialności władz publicznych za zrealizowanie e, tego, co należy, czyli oczyszczenia nielegalnie zagospodarowanego wyrobiska po żwirze. Jakie mieli oczekiwania, jak to przebiegało, no i gdzie są e, dzisiaj, w związku z tym na co, na co liczą, angażując się w ten proces wyborczy.
Zaczęło się to rok temu blokadą i, i, i tak faktycznie, jeżeli byśmy tak drastycznie nie zadziałali, nie zablokowali tego, tego wyrobiska, no to dzisiaj byłoby wszystko zapełnione. Problem polega na tym jeszcze, że oprócz mielonych komunalnych śmieci, tam była też wpuszczana chemia ciężka w ziemię. I, i tak ani marszałek województwa, ani Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska, te instytucje działają przeciwko nam. Zaczęliśmy prowadzić swoje prywatne śledztwo i <clears throat> problem jest taki, że do Polski wjeżdża codziennie kilkaset ciężarówek śmieci komunalnych plus chemia. I, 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 i <clears throat> urzędy, marszałek województwa, nikt nie chce nam pomóc. Dlatego zablokowaliśmy tą, to nasze wyrobisko i do dzisiaj jest pad. Nic, ani, ani do przodu, ani do tyłu, nic nie wiem.